Dzień dobry widzowie, dzisiaj czas na ostatnią część poradnika dotyczącą D L C Pumps and Hoses, a mianowicie dzisiaj omówimy sobie... A co to leci tutaj tak jak rakieta? Dobra, lądował gołąb. E, moi drodzy, dzisiaj omówimy sobie specjalne budynki, które zostały dodane w D L C Pumps and Hoses, a mianowicie separatory do gnojówki. Zwracaliście mi uwagę na to, że gnojówka i gnojowica to nie to samo, ale okazuje się, że w farmingu bardzo często po prostu piszą gnojówka, także ja będę jednak używał tego słowa, bo po prostu mi się bardziej to podoba. Dobra. Separatory. Moi drodzy, mamy coś takiego jak separator stacjonarny i są to separatory, w których możecie oddzielić płynną gnojówkę i właściwie wydzielić z niej bardziej stałą frakcję. Mamy tutaj możliwość ku-, zakupu separatora stacjonarnego, innego separatora stacjonarnego i jeszcze innego separatora stacjonarnego. Oprócz tego warto wspomnieć o tym, że jest jeszcze taka maszynka, tylko gdzie ja ją teraz znajdę? To jest dobre pytanie. Już wam powiem, gdzie ona jest, dlatego że jest jeszcze jeden separator. On jest normalnie w maszynach, on nie jest stacjonarny. Zobaczcie, tutaj separator oddziela stałą część gnojowicy i tutaj mamy właśnie ten separator, który, jak widzicie, nie jest stacjonarny, można go spokojnie przenosić. Ja akurat w tym filmie skupię się na separatorze stacjonarnym, a żeby nie było, że ja wymyślam z tą gnojówką, zobaczcie sobie tutaj, wozy asenizacyjne służą do nawożenia pola gnojówką. No to jeżeli ktoś mi wytłumaczy, czym się różni teraz gnojówka i gnojowica w kontekście wozów asenizacyjnych, które wywożą gnojówkę, ale mamy gnojowicę, no to będę bardzo wdzięczny, bo ja już nie rozumiem tutaj tych różnic. Wracając do tematu. Wchodząc sobie w produkcję, możemy kupić separatory stacjonarne i one mogą stać teoretycznie bardzo blisko tutaj właśnie tego zbiornika na gnojówkę. Bardzo jestem ciekawy, za chwilę sobie to postawię i przetestuję, czy faktycznie można będzie to tu postawić. Natomiast najpierw kupię sobie inny separator. Jak widzicie, mamy tutaj pojemność dwadzieścia tysięcy litrów, trzydzieści pięć i czterdzieści pięć. Na potrzeby tego filmu kupię sobie ten najmniejszy separator, bo po prostu chcę zobaczyć, jak on będzie tutaj wyglądał. No to moi drodzy, ja sobie stawiam. No i tyle. Tyle. Jeszcze tylko chcę zobaczyć jedno, czy my nie mamy jakiegoś silosa na to, ale chyba nie, nie mamy. Więc teraz trzeba dostarczyć tam gnojówkę. W jaki sposób można dostarczyć gnojówkę do takiego separatora? Oczywiście najprościej wykorzystując do tego na przykład taki gnojowóz, tak jak tutaj widzicie, wziąłem sobie Garanta Kotę. Jest to jeden z największych tutaj takich maszyn, jedna z największych e, przyczep. Zobaczcie, ona w ogóle ma cztery osie, każda z osi jest dodatkowo skrętna, jeśli dobrze pamiętam. Zaraz zresztą zobaczycie.
Na pewno każda oprócz, tak, każda z tych osi jest dodatkowo skrętna, jest to gigantyczna przyczepka, gigantyczna cysterna, którą jak widzicie zalałem do pełna, trzydzieści dwa tysiące litrów. No i teraz podjadę sobie do tego separatora, dlatego że z tego separatora zamierzam odseparować, moi drodzy, część stałą. Bardzo jestem ciekawy, co się stanie z tą częścią mokrą, no ale to za momencik. E, teraz muszę tutaj wejść. Zobaczcie, magazyn jest pusty. Pewnie teraz zastanawiacie się, w jaki sposób możecie uruchomić ten separator. Przede wszystkim potrzebujecie mieć zbiornik na gnojówkę, dlatego że ten separator ma ograniczony zasięg działania, więc ja tutaj na potrzeby tego właśnie filmu postawiłem sobie jeszcze zbiornik na gnojówkę, do którego teraz przelewam z mojej pięknej beczki gnojówkę i zaraz pokażę wam, w jaki sposób ten separator będzie działał. Dobra, wystarczy tego przelewania, wystarczy tutaj sobie teraz podejść, wcisnąć F jeden i włączyć separator. Zupełnie nie wiem, dlaczego tutaj e, tak to działa, dlatego że powinno być raczej w drugą stronę, włącz i wyłącz dla mnie odwrotnie, ale no tak to wygląda. No i tutaj jak widzicie teraz z góry się sypie. No dziwna sprawa z tego względu, że ja teraz powinienem włączyć ten separator i teraz powinien on działać, a teraz jak widzicie on nie działa, no ale to taki szczegół. W każdym razie teraz to wszystko powinno działać, no i jak widzicie sypie się tutaj oddzielony obornik, także jak chciałbym się, jakbym chciał wziąć kąpiel niczym Shrek, no to oczywiście jest taka możliwość. Dobra, no to tu już wam to pokazałem, e, przyspieszę sobie troszkę skalę czasu. O, zobaczcie. Troszkę oddzielonego obornika już tutaj mamy, więc po prostu jak widzicie wszystko pięknie działa. No i ten oddzielony obornik można sobie zebrać i na przykład mm, wykorzystać go do ścielenia zwierząt. No to jest, moi drodzy, jedna część. Teraz pokażę wam jeszcze drugą część odnośnie tego, e, zbója, dlatego że może się uda postawić ten ob-, rozdzielacz obornika bezpośrednio przy zagrodzie. Sprawdzimy, czy to zadziała. Dobrze, już wam to pokażę, tylko weźmy sobie może taki większy, dajmy na to jakiś tam separator stacjonarny. Ja bym chciał go odwrócić, żeby dało się potem tutaj jeszcze podjechać łatwo. Dobra, weźmy sobie tak. No i biegiem do naszego separatora zobaczymy, co tutaj się dzieje. Teraz jak sobie podejdę do zbója, zobaczcie. No to mamy tutaj wyłącz separator, włącz separator. Ewidentnie tłumaczenie jest, moi drodzy, złe, powinno być tutaj odwrotnie. Natomiast zobaczcie, że tutaj ten separator również działa, także bez najmniejszego problemu możemy sobie odseparowywać właśnie część stałą od gnojówki, stawiając separator bardzo blisko zbiornika. To, co ja tutaj zrobiłem, jest totalnie bez sensu z punktu widzenia tego D L C, z punktu widzenia tak naprawdę marnowania czasu, dlatego że Ja musiałem kupić beczkę po to, żeby przewieźć do nowego zbiornika, który również musiałem kupić. To jest bez sensu. Jeżeli chcecie wykorzystywać właśnie te separatory, to zdecydowanie najlepszym miejscem, najlepszym e, sposobem na to jest po prostu postawienie takiego separatora bardzo blisko waszej zagrody. Wtedy to naprawdę ma sens, tak jak tutaj, teraz jak widzicie powoli, powoli to tego przybywa. No to wiecie, przyspieszmy sobie skalę czasu. O. Przeskoczyłem sobie o jeden dzień do przodu, no i jak widzicie mamy trzydzieści tysięcy litrów oddzielonego obornika. Czy to oznacza, że już tutaj mamy wszystko oddzielone? Tak mi się wydaje. Zobaczmy sobie jeszcze, faktycznie gnojówki nie ma już nic, także tak wygląda ten oddzielony obornik. Można e, wykorzystywać go jako podściółkę dla zwierząt na przykład. Można też z tego co się orientuję go sprzedać. Już wam to zresztą pokażę. Tutaj popatrzcie sobie, oddzielony obornik, jak widzicie można go sprzedać, jest on niewiele tańszy od naszej gnojówki, jest on w podobnej cenie jak nasz obornik, także to też fajnie wygląda. Oczywiście ja tutaj mam ustawione chyba średnie ceny, więc nie patrzcie na wartość, tylko porównajcie po prostu jedną wartość z drugą. Tak się właśnie prezentują oddzielacze, separatory, czy stacjonarny, czy niestacjonarny, wszystkie będą działać w ten sam sposób. Tutaj jak widzicie mamy już pełną kubkę. Co z tym teraz można zrobić? Trzeba to załadować za pomocą łychy, za pomocą na przykład tura, albo za pomocą pasa transmisyjnego. No i wtedy będziecie mogli wywieźć to gdzieś i na przykład użyć tego jako podściółkę. Także moi drodzy, taki trochę obieg zamknięty. Bardzo mi się podoba właśnie ten sposób, te separatory. Uważam, że to jest genialna sprawa, która została dodana do farminga. Czekam w komentarzach na wasze opinie. Dajcie znać, co wy myślicie na temat tego D L C, co wy myślicie również na temat tego, co tutaj właśnie można zrobić z tymi separatorami. Ciekawy jestem waszego zdania, ale na razie dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.